Hodowlę drzewa poznaje się po jego owocach, podobnie serce człowieka po rozumnym słowie. Głosi nam dzisiaj fragment z pierwszego czytania. Pamiętam z wykładów z homiletyki, czyli z tej sztuki e, nauki, jak głosić dobre kazanie, homilię. Jeden z księży profesorów, którzy nas uczyli tego przedmiotu, mówił na początku tej nauki takie słowa. Każdy człowiek, który otwiera usta, aby mówić, zawsze zyska albo straci. Każdy człowiek, który otwiera swoje usta, aby mówić, zawsze zyska albo straci. Jak wiele dobra albo jak dużo mniej zła wydarzyłoby się w życiu każdego i każdej z nas, gdybyśmy ważyli to, czy się odezwać, czy nie, czy coś powiedzieć, czy nie. Bo każdy człowiek, który otwiera usta, aby mówić, zawsze zyska albo straci. Dożyliśmy czasu, patrząc na świat, w którym żyjemy, szczególnie ten internetowy, medialny, telewizyjny, radiowy, gdzie badacze tych treści, którymi jesteśmy karmieni, które są nam podawane, mówią, że od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent tym, czego jesteśmy karmieni jako wiadomości, wieści ze świata, informacje, ma w sobie część kłamstwa. Mniejszą bądź większą. Wszystko, co nazywamy manipulowaniem rzeczywistością, wszystko, co nazywamy fake newsem, clickbaitem, czyli zupełnie sprzeczną informacją z nagłówka i treścią artykułu, który pod nim się kryje. Dlatego tak bardzo potrzebujemy na nowo usłyszeć, że Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Bo w świecie, który jest niestały, poddenerwowany, w świecie, który nieustannie żyje jakby na bombie, potrzebujemy kogoś i czegoś, co będzie tym zapewnieniem stałości. Zapewnieniem o tym, że świat nie jest chwiejny, że fundamentem istnienia świata, człowieka i istnienia na wieczność jest Bóg Ojciec, który dał nam Jezusa Chrystusa i w mocy Ducha Świętego sprawił, aby to wszystko było żywe i życiodajne. Dlatego tak bardzo nam potrzeba, bracia i siostry, Eucharystii, kapłaństwa, spowiedzi, chrztu, bierzmowania, namaszczenia chorych i przede wszystkim tak bardzo nam potrzeba małżeństwa, rodziny, rodzin opartych na fundamencie przysięgi danej człowiekowi przed Bogiem, które to małżeństwo z czasem jest płodne, czyli przekazuje miłość, przekazuje życie, przekazuje troskę, dobre wychowanie, zasady życia. To jest to, co jest najbardziej potrzebne współczesnemu światu – rodzina. I świat się psuje wtedy, ludzie, dzieci, młodzież psuje się wtedy, gdy się psuje rodzina. Gdy małżonkowie nie są razem, gdy są daleko od siebie. Gdy nie mają wspólnej troski o wychowanie dzieci. Gdy każdy z rodziców ciągnie w swoją stronę i jedno podważa zdanie drugiego. Gdy kłócicie się, gdy się spieracie, a nikt nie ma pomysłu, jakiego stanu, jakiego rozwoju chcesz dla twojego męża jako żona, jakiego, jaką chcesz mieć, aby była twoja żona, skoro się z nią kłócisz, skoro sprawiasz jej przykrość. Jakiego wychowania chcecie dla waszych dzieci? O to się powinniśmy spierać. Jak być powinno dalej, a nie o to, jak było. To jest tak niezwykle proste, ale gdzieś w tym pędzie codzienności nam ucieka. Ustalajcie, módlcie się, pracujcie nad tym, jak ma być w waszym domu, rodzinie, małżeństwie. Stawiajcie swoim dzieciom granice, bo to, czego mają się nauczyć dzieci i młodzież w swoim domu, od nas dorosłych, czego mają się nauczyć, to jest to, czego wolno, a czego nie wolno, jak wypada się zachować, a jak nie wypada. Bardzo dziwne jest również w naszym polskim i krośnieńskim społeczeństwie, że gdy ktoś, kogo spotykam, nawet na korytarzu szkolnym, gdy ma inne poglądy niż ja, to przechodząc jako uczeń obok nauczyciela się nie odezwie. Gdy ktoś, kto nie chodzi na religię, nie odezwie się do księdza jako pierwszy.
To się dzieje między nami, proszę Państwa. Że z ludźmi, którzy żyją obok nas, oglądający inną stację, wspierający kogoś innego, często jesteśmy tak zacietrzewieni, że nie chcemy z sobą rozmawiać. A jak już, to tylko o pogodzie. I jak się masz dobrze, to super. Tak bardzo diabłu zależy na tym, aby nas nieustannie skłócać, abyśmy nie patrzyli na siebie tak, tak, jak Bóg nas stworzył. A święty Franciszek nam podpowiada, że człowiek jest obrazem Boga i grzesznikiem. Homo imago Dei est et peccator est, mówi święty Franciszek. Że człowiek jest obrazem Boga i grzesznikiem, ale najpierw jestem stworzony, bracie, siostro, jesteś stworzony, stworzona na obraz i podobieństwo Pana Boga. Czyli masz rozum i wolną wolę. I dlatego potrzeba też dzieciom i młodzieży wpajać, przekazywać, stawiać granice, co służy ich rozwojowi, a co ich niszczy. Jedną z najbardziej niszczących rzeczy, które szkodzą wychowaniu dzieci i młodzieży, jest wpływ ekranów wszelkich i tego, co oglądają na ekranie. Dlaczego? Bo bajki dwudziestego pierwszego wieku, te najbardziej kolorowe, najbardziej krzyczące, mają najbardziej podstawową wadę. Jaką? Nie mają jasnego odróżnienia dobra od zła, czy nie mają jasnych zasad moralnych, gdzie największy łotr, największa baba Jaga, czarownica może być na chwilę oswojona, potem ją wypuścimy i dalej idzie robić swoje. Nie ma jasnego odróżnienia dobra od zła, prawdy od kłamstwa, świętości od grzechu, gdzie w wielu bajkach, w wielu filmach dla dzieci czy młodzieży promuje się przekaz przeciwko moralności, przeciwko etyce, czyli przeciwko zasadom współpracy, współżycia, wspólnego życia w społeczeństwie. Dlatego my jako Kościół, jako ludzie, którzy uczestniczymy w Eucharystii, którzy się modlimy, którzy wierzymy Jezusowi, potrzebujemy kultury, kultury bycia, kultury obycia i również tego, żeby pamiętać, iż Nie wszystko muszę wypowiedzieć słowem, że są takie momenty w życiu, w naszych rozmowach, sporach, że najwięcej mogę powiedzieć przez to, że się nie odezwę, że nie tupnę nogą jako ostatni, że nie trzasnę drzwiami jako ostatni, że usłyszę, co drugi człowiek ma do powiedzenia, że jestem go ciekawy jako obrazu i podobieństwa Pana Boga, który też się zmaga ze swoim grzechem, swoją słabością. Ale to są głębokie zaniedbania, które się w nas wykształciły pod wpływem wielu wieków, wielu lat, w których żyliśmy. Lat powojennych, lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, lat zachłyśnięcia się nie wiadomo jaką wolnością. Dlatego Kościół, Pan Bóg, Słowo Boże, modlitwa, rodzina chrześcijańska ma być i niech będzie tym, gdzie uczymy się jasno odróżniać dobro od zła, prawdę od kłamstwa, świętość od grzechu, życie od śmierci. Następnie, gdy wsłuchujemy się w to słowo, to usłyszmy dzisiaj, co mówi Jezus w Ewangelii: czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Czy to, jaki masz pomysł jako ojciec, jako matka na, na twoje małżeństwo, na twoją rodzinę? Bo często mówią rodzice, że dzieci ich nie słuchają, że się kłócimy, że się spieramy. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego, czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczmy się przy sercu Jezusa. Uczmy się od świętych i błogosławionych. Uczmy się od naszych rodziców, a jeżeli dali zły przykład, to prośmy Boga, aby uzdrawiał serca nasze, by móc kochać jak Bóg, by móc kochać jak Maryja, by móc poświęcić się bardziej niż to, co się opłaca. Tak bardzo potrzebujemy nowej siły, nowego spojrzenia, umocnienia. I dlatego też przychodzi ten rok dla nas jako rok jubileuszowy pod hasłem Pielgrzymi Nadziei. My, którzy uczestniczymy w Eucharystii, którzy adorujemy Jezusa w kaplicy adoracji, którzy się spowiadamy, którzy się modlimy, daj Boże, codziennie, mamy iść jako pielgrzymi nadziei dla tego świata. Pielgrzymi niosący nadzieję, umocnienie, sens temu światu nadający.
Po to przychodzimy do Kościoła, po to przychodzimy na adorację, po to przychodźmy na Eucharystię, aby wzmocnić naszą wiarę, nadzieję i miłość. I będzie nam w tym dopomagał piękny czas, który się rozpocznie już w środę, czas Wielkiego Postu. I przypominam, a być może ktoś, ktoś usłyszy to pierwszy raz w życiu, że przygotowaniem do świąt Wielkiej Nocy nie są tylko rekolekcje wielkopostne, nie jest tylko spowiedź wielkanocna, ale przygotowaniem do Wielkiego Postu jest cały, przygotowaniem do Wielkiej Nocy jest cały okres Wielkiego Postu. To jest bardzo ważne, że przygotowaniem do świąt Wielkiej Nocy jest cały okres Wielkiego Postu. Nie czekaj na spowiedź świąteczną, nie czekaj na rekolekcje parafialne, nie czekaj na gorzkie żale w Wielki Piątek i ucałowanie krzyża, ale już dzisiaj o tym mówię, by w środę popielcową rozpocząć. Czyli nie spóźnij się, bracie, siostro, księże, na Wielki Post. Bo gdy nie spóźnisz się na Wielki Post od Środy Popielcowej, to wtedy i na święta Wielkiej Nocy też się nie spóźnisz. Tak bardzo podpowiada nam Kościół to, co przed nami. Przychodź po nadzieję. Ten rok, ten Wielki Post, później Wielkiej Nocy Święta. Przychodź po nadzieję. Po nadzieję, który, która płynie z tego, że Pan Bóg nie od dzisiaj rządzi światem i nie takie problemy, jakie my mamy, już rozwiązał. Że nie takie sytuacje widział i sobie z tym poradził. Przychodźmy od Środy Popielcowej, aby poznawać Boga, aby poznawać ludzi, świat wokół nas i aby poznawać siebie. Bo to jest to najtrudniejsze poznanie, poznać siebie. Ale gdy rozpoznam siebie jako grzesznika, jako obraz Pana Boga, to będzie mnie to leczyć. Dlatego te wszystkie nabożeństwa Wielkiego Postu, słowo Wielkiego Postu, droga Wielkiego Postu, jako droga z nadzieją. Z nadzieją na siebie. Na siebie wierzącego, ufającego Bogu, kochającemu Boga i kochającego drugiego człowieka. Panie Jezu, wiary nam dodawaj na każdy dzień. Amen.